Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Wychodne Teddyego.
Peppa z rodziną wychodzą na cały dzień z domu. Tata świnka urządził piknik.
Peppo, George'u, czy jesteście gotowi?
Tak, zabieram Teddyego.
Dinosal!
Jeżeli bierzesz swoje zabawki, to musisz ich później pilnować.
Tak, mamusiu.
Wszyscy gotowi?
Tak, tatusiu świnko.
Tak, tatusiu świnko.
No to w drogę!
George zostawił dinozaura.
Och, George, powinieneś lepiej pilnować pana dinozaura.
Dinosal!
Czy jesteście pewni, że nikt z was już niczego więcej nie zapomniał?
Tak, tatusiu świnko.
Tak, tatusiu świnko. Teddy! Zostawiłam Teddyego.
Gdzie zostawiłaś Teddyego?
Myślę, że na stole w kuchni.
Peppo, mówiłam, że musisz pilnować zabawek.
Teddy!
No to znowu odjazd. Wszyscy gotowi?
Tak, tatusiu świnko.
Tak, tatusiu świnko.
No to w drogę!
To miejsce piknikowe.
Jesteśmy!
Hurra! Hurra! <laughs>
Lubię to miejsce piknikowe. Jest takie ciche i spokojne.
To zebra Zoe. Jest razem z tatą, panem zebrą, listonoszem.
Witam, panie Zebro. Czy ma pan dla nas pocztę?
Ho, dzisiaj nie dostarczam poczty. Mam wolny dzień.
Dzisiaj urządzamy sobie piknik.
Tak jak my.
Słuchajcie, zróbmy sobie wspólny piknik.
Tak. <laughs>
Co za wspaniały piknik.
Czy ja i George możemy odejść od stołu i pobawić się z Zoe?
Tak, Peppo.
<laughs> Wiesz, Zoe, mam ze sobą Teddyego.
A ja wzięłam małpkę. O, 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 o.
Dinosal!
Ha, ha, ha. Mam także zestaw piknikowy. Pobawmy się w piknik.
O, są kaczki! Pojawiają się za każdym razem, gdy tu przyjeżdżamy.
Udawajmy, że pijemy sok pomarańczowy.
I że zjadamy przepyszne ciasteczka. <laughs>
Ten tort na niby jest naprawdę smaczny.
No tak, kaczki nie jedzą niby ciasta.
No cóż, to znaczy, że będzie więcej dla Teddyego, pana dinozaura i małpki. Przepyszne.
Małpka mówi, że to najlepszy tort, jaki jadła.
Peppa, George, czas do domu.
Papa, Zoe.
Papa!
Wszyscy gotowi?
Tak, tato świnko.
Tak, tato świnko.
My też musimy wracać, Zoe.
Tak, tatusiu. Kubeczki, talerze, małpka, Teddy. O nie! Peppa zostawiła Teddyego.
Peppa znowu zapomniała Teddyego. Cała rodzina Peppy dojechała do domu.
Ach, koniec jeżdżenia na dziś. Marzę, żeby wygodnie usiąść i nic nie robić, pooglądać trochę.
Teddy, zapomniałam Teddyego.
O, Peppo, teraz tata znowu będzie musiał jechać taki kawał drogi.
Tak, oczywiście.
To pan zebra listonosz.
Myślałem, że to pana wolny dzień, panie Zebro.
Bo to jest mój wolny dzień, ale Zoe miała specjalną przesyłkę dla panny świnki Peppy.
Proszę bardzo, Peppo.
Co to jest? To Teddy.
Zostawiłaś tam Teddyego, więc odwieźliśmy go do domu.
Dziękuję, Zoe.
Teddy miał dzisiaj wyjątkowy dzień pełen wrażeń. Ale Peppo, musisz bardziej na niego uważać.
Tak, mamusiu. Jesteś bardzo niegrzecznym małym misiem. Musisz mi obiecać, że nigdy więcej już się nie zawieruszysz. Wybacz, Peppo. Obiecuję.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kruszek-Borsuk, Joanna Domańska, Dorota Lanton, Andrzej Chudy, Mikołaj Klimek, Andrzej Precigs, Krzysztof Zakrzewski. Reżyseria i udźwiękowienie Krzysztof Nawrot. Wersja polska GMC Studio.